No siemka kochani, witam Was ponownie raz jeszcze. Słońca moje, wiecie co, ja mam takie odczucie, że przez moje wszystkie wycieczki po różnego rodzaju, słuchajcie, zamkach, pałacach, rozwalonych domach, e, zaczyna mi się coś, kochani, tutaj zadziewać ze sprzętem, a mianowicie tak, widzicie, że karty leżą, nie? A tych kart tutaj nie było, kochani, na tym biurku. E, biurko było puste, rozkładaliśmy sobie dla każdego znaku zodiaku karciochy. Słuchajcie, nagle słyszę dźwięk od kamery, którą tutaj widzicie, właśnie od tej. Tak jakby ktoś wtyczkę wyciągnął, wiecie, z tutaj z portu U S B, takie titiu. Mówię, kurwa, co jest? Okej, kamera przestała działać, ale mówię, dobra, jest, działa dźwięk, więc lecimy dalej z tymi kartami, omawiam Wam te karty, kochani, po prostu płynę tutaj, słuchajcie, z historiami dla Was. No i okej, wszystko się nagrało, mówię, dobra, publikuję to na YouTube. Wchodzę, kurczę, słuchajcie, a film po prostu od połowy, tu od lwa jest bez dźwięku, obraz jest, wszystko jest, znaczy obrazu nie ma, sorry, obraz jest stały, tak, zatrzymany i całkowicie bez dźwięku. No i co? I Magda straciła, słuchajcie, czterdzieści pięć minut gadulstwa do Was. I powiem Wam szczerze, że ja po prostu nie cierpię powtórek z uwagi właśnie na to, kochani, że one nie wyjdą identycznie tak, jak weszły, bo ja to robiłam z taką, wiecie, mega zajebistą energią, patrzyłam, co tutaj dla Was fajnego wyszło i w ogóle mm, jarałam się tymi kartami, a na chwilę obecną to już wszystko wiem i zasadniczo nie wiem, czy ja Wam to tak opowiem, jak powinno być, ale słuchajcie, no spoko, no polecimy z tematem. Słuchajcie, temat pod tytułem Czy miłość wróci? I teraz, moi drodzy, czy miłość wróci? Mam tutaj na myśli nie tylko i wyłącznie sytuację, um, słuchajcie, klimatów, gdzie ktoś się z kimś rozstał, tak? Nie jesteście ze sobą i zastanawiacie się, czy Zenek Kaśka wróci, ale również mam relacje, w których jesteście, ale zastanawiacie się, czy miłość pomiędzy wami się odnowi, tak? Więc zapraszam tak naprawdę wszystkie osoby, i, wszystkie osoby i singli, czy też osoby rozstające się z kimś, ale również osoby, które z kimś są, ale czują, że pomiędzy wami nie ma tej miłości i nie ma pasji i zastanawiacie się teraz, czy owa miłość wróci. Słuchajcie, baran. Ja teraz to zrobię, słuchajcie, naprawdę ekspresowo, bo naprawdę to już, wiecie, no tutaj nie będzie takie zajebiste, ale musicie mieć to na uwadze. U barana, moi drodzy, pojawia się karta tego typu. Mogą Wam się spełnić życzenia, marzenia, ale to tylko u osób, które bardzo pragnęły, aby konkretna osoba do nich wróciła. E, czyli załóżmy, nie jesteście z tą osobą, bardzo, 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 bardzo mocno pragniecie, aby ta osoba wróciła i ona faktycznie może do Was wrócić, ale uwaga, myśląc tylko o sobie. Więc tutaj jest takie dodatkowe, takie troszeczkę, kochani, ostrzeżenie, że ona z pozycji ego, nawet jak wróci, to będzie dbała o swój własny tyłek. Więc tutaj, drogie barany, uważajcie, czy takie powroty powinny w ogóle dojść do skutku. No oczywiście, jeżeli tam być może, słuchajcie, troszeczkę inaczej do tego związku podejdziecie, nawet jak ta osoba zechce wrócić, skontaktować się, Bo je, no to wtedy może okej. Natomiast, um, natomiast ja widzę taką osobę, która jest lekko zadufana w sobie, taka troszeczkę myśląca tylko i wyłącznie o swoim dobrze, dobru, przepraszam, a nie tutaj o obopólnym dobru. Więc tak to troszeczkę widzę. W przypadku relacji stałych, gdzie jesteście ze sobą, faktycznie mogą ożyć te uczucia i może tutaj, moi drodzy, no być teraz nieco lepiej, bo tutaj widać, że jakieś szczęście do Was powraca. W przypadku byka. U byka pojawia się taki klimat troszeczkę Waszej energii, a mianowicie sytuacji, w której jeżeli tutaj byk, słuchajcie, z kimś ostatnio nie dostawał od tej osoby czegoś, co bykowi, co bykowi się należało tak naprawdę, czyli z takiej, wiecie, uwagi, miłości, komplementu, troski, zadbania o relacje, to karta pokazuje, że byk będzie z czegoś zadowolony, bo dostanie to, co powinien był dostać, tak? Więc tutaj jest taka jakby bardzo duża, takie bardzo duże przesłanie, że byk, byk będzie miał się z czego cieszyć. Byk będzie zadowolony, bo do byka przyjdą, krótko mówiąc, moi drodzy, e, przyjdzie osoba, która będzie chciała się bardziej być może zaangażować, więcej od siebie dać, być może, kochani, w jakiś sposób zadba tutaj o relację z bykiem. W relacjach stałych widzę duże skupienie na pracy, widzę duże skupienie na pieniądzach, nie widzę tutaj czułości, czyli to jest bardziej do jakiejś takiej osoby, z którą na stałe nie mieszkacie, ale ta osoba chce się bardziej zaangażować, bądź nie mieszkacie z nią, bo się rozstaliście, ale ta osoba chce wrócić i Wam coś zaoferować, a w relacjach stałych skupienie się na materii, skupienie się na pracy, na finansach, na takim, powiedziałabym, tego typu rzeczach, więc tutaj czułości w tego typu związkach na razie nie ma. W przypadku bliźniąt, moi drodzy, pojawia się karta osoby stałej, konkretnej i tutaj u bliźniąt ja miałam, z tego co pamiętam, jak nagrywałam to przed chwilą, chyba trzy przekazy i o ile jeszcze cały czas, bo ja na razie tak lecę troszeczkę, wiecie, na takim ja pierdzielę, jak to się mogło stać, ale o ile sobie przypomnę, to Wam powiem. To jest partner stały. Jeżeli macie z kimś związek stały, fajerwerków nie ma, ktoś jest po prostu, bo jest. Jestem odpowiedzialny, jestem mężem, jestem żoną, jestem z Tobą, ale nie muszę tutaj dbać o emocje. Takie ma tutaj założenia ta osoba. Jeśli załóżmy macie romans i ta osoba ma poboczną, czy ma swoją własną rodzinę i Was, to wybierze tą rodzinę. To tak na marginesie, bo to jest partner stały, czyli mówię tutaj o takich relacjach, gdzie chcielibyście ten, tą relację rozwijać, ale ta osoba, załóżmy, ma tą żonę czy męża i Wy się zastanawiacie, czy ta miłość pomiędzy Wami będzie na tyle silna, żebyście coś zbudowali. Ja raczej poczułam tutaj sytuację, że ta osoba wybierze rodzinę, aniżeli Was. Jeżeli się rozstaliście całkowicie, nie, już dobra, cześć, wypierdzielaj, Zenek, do widzenia, on może wrócić z bardziej poważnym zaangażowaniem. Tak bym to powiedziała. W przypadku raka, słuchajcie, ktoś ubolewa nad rozlanym mlekiem, ktoś tutaj gdzieś, e, słuchajcie, nie może e, znaczy może nie może dać sobie jakby takiego spokoju po stracie. Więc jeżeli się rozstaliście z tą osobą, to idealnie ta karta by pokazywała kogoś, kto emocjonalnie cierpi, kto żałuje, że ten związek się posypał, kto tęskni bardzo mocno, kto przeżywa całą tą sytuację i faktycznie tu nie może dać sobie z tym wszystkim rady. W sytuacjach, kiedy z tą osobą jesteście, to ta osoba faktycznie skupiona jest na jakiejś przeszłości, gdzieś się rozczula nad czymś, jakoś nie ma nastroju, jakoś jest bardziej smutna. No i tutaj faktycznie no na razie nie ma tutaj jakby pokazanego takiej sytuacji, w której powiedziałabym radość, uśmiech, pasja, czy cokolwiek z tych rzeczy do waszego związku przyjdzie, raki, bo na razie widać tutaj taki czas takiego no smucenia się z jakiegoś pewnego powodu. Ale to tylko w relacjach, kiedy z kimś jesteście, bo ktoś tutaj coś, no ma gorszy okres oczywiście. Natomiast jeżeli nie jesteście, to ta osoba wręcz powiedziałabym może żałować, że z wami tutaj coś się posypało, coś nie poszło jak powinno. W przypadku lwa powiedziałabym nie, ta osoba czy chce wrócić? Nie, nie chce wrócić i czy ta miłość wróci? Raczej chyba nie, bo jest to osoba, która podjęła jakąś decyzję być może wcześniej, jeżeli z tą osobą nie jesteście i faktycznie zbudowała dosyć solidny mur odcinający waszą dwójkę i raczej nie. O ile ta osoba w ogóle, słuchajcie, z którą byście się rozstali, cokolwiek myśli na wasz temat, to owszem myśli, czasami do tego wraca i analizuje pewne sprawy, ale zdroworozsądkowo. Tutaj nie ma fizycznie pobudzonego serca, żadnych tęsknot, żadnych jakichś takich pobudek emocjonalnych, uczuciowych, tylko jest taka opcja takiego zdroworozsądkowego podejścia do pewnego tematu. Jeżeli to jest ktoś, z kim lew aktualnie jest, no to karta będzie pokazywała, że na ten moment, na tą chwilę pomiędzy partnerami stałymi, mieszkającymi ze sobą jest chłód emocjonalny, jest jakaś bariera, słuchajcie, nie ma tutaj, powiedziałabym, jakiejś takiej przystępności jeden do drugiego. Być może ktoś jest po prostu zajęty czymś, tak? Ma głowę nabitą czymś i to jest taki chwilowy moment, w którym wy widzicie, że nie ma tutaj ocieplenia relacji, ale jeżeli to trwa od dłuższego czasu, no to tak, to się pogłębia i faktycznie widać, że partnerzy są emocjonalnie od siebie odsunięci. W przypadku panny nastąpiło tutaj odcięcie. Sądzę, że może to być karta bardziej do osób, które rozstały się kiedyś tam z jakimś swoim partnerem. Zastanawiacie się może, czy on wróci, czy, czy nie. No tutaj ewidentnie, kochani, widać, że raczej nie, bo tutaj no, objawia nam się to kartą, słuchajcie, asa mieczy, czyli sytuacji odet, odciąłem się już od tego, czy odcięłam i nie będę do tego tematu zbytnio wracać. Jeżeli jesteście z tą osobą, mieszkacie z tą osobą, to tutaj również na chwilę obecną nie widzę ocieplenia relacji.
Z różnych oczywiście też względów ktoś po prostu zwyczajnie, kochani, skupiony jest bardziej na jakichś być może sprawach pracy, czy finansów, czy planowania, słuchajcie, czy jakiejś takiej sytuacji, że ma taki gorszy czas, bo as mieczy czasami, kochani, tnie. Nawet jak Wy będziecie się starać o coś, to możecie spotkać się po prostu z taką opcją, że Wasz partner, partnerka będą, że tak powiem, przecinać wszelkie możliwości, żeby tutaj z Wami coś cieplejszego zrobić. Nie jest to najlepszy czas właśnie w przypadku pobudzenia miłości w relacjach stałych. Jeżeli chodzi o wagę, słuchajcie, u Was tutaj była dołożona nawet karta, bo chciałam to troszeczkę, kochani, porozwijać. Pokazuje się, że pomiędzy partnerami, powiedziałabym bardziej, okej, znaczy to mogą być partnerzy, którzy się rozstali, ale też partnerzy, którzy ze sobą są. Tutaj, kochani, nastąpił ból emocjonalny. Ja nie wiem, kto komu ten ból zadał, ale z całą pewnością jest to utrata uczuć. Dlaczego utrata? Dlatego, że karta dopowiadająca pokazuje, kochani, tutaj umarłego wieloryba. To nie jest, słuchajcie, ktoś, kto po prostu tylko cierpi emocjonalnie, ale jeszcze funkcjonuje, żyje, tylko to jest takie zabicie centralnie uczuć. Nie wiem, co tam się pomiędzy wami mogło wydarzyć, ale zabiliście emocjonalność pomiędzy sobą. To jest po prostu sytuacja nie do uratowania, powiedziałabym wręcz. I e, słuchajcie, i to jest taka sytuacja jakby, wiecie, wiecie co, takiego oddalenia emocjonalnego waszego, nawet jak się rozstaliście, nie jesteście ze sobą i ktoś ewentualnie na chwilę obecną, to co tutaj karta główna pokazuje, może mówić, musisz odrobić swoje lekcje albo przypatruje się temu, jakie ty wnioski z tego wyciągniesz. Jeżeli oczywiście nadal ze sobą jesteście, to może ta osoba być tylko i wyłącznie na przykład z Wami tytułem, bo mamy związek, rodzinę, bardziej to mam na myśli dziecko, bo giermek może obrazować, że jestem tutaj dla dziecka. Względnie po prostu jest to taki czas, w którym jestem, bo mamy tutaj formalnie jesteśmy ze sobą powiązani, ale emocji tutaj nie ma. Tutaj nie ma miłości. Więc ja Wam powiem, drogie strzelcy, że tutaj budowanie czegośkolwiek, jeżeli jest um, zabita miłość, nie wiem, czy jakiekolwiek tutaj ma sens. Jeżeli chodzi o, y, Boże kochany, Skorpiona. Jeżeli Skorpion pyta, czy osoba wróci, czy chciałaby tutaj wrócić i dać Wam miłość, nie. Dlatego, że ta osoba może być na chwilę obecną już z kimś, moi drodzy, związana i zwyczajnie, moi drodzy, już nie patrzy w kierunku Skorpiona i już nie robi ruchów jakichkolwiek w kierunku Skorpiona. Względnie może to być sytuacja, gdzie dana osoba, która aktualnie ze Skorpionem jest, po prostu ma jakiś gorszy czas. Bo to jest, słuchajcie, osoba, która ma mętlik emocjonalny w głowie, pff, mentalny, bardziej mentalny, przepraszam, bo to są miecze. Mętlik mentalny w głowie, powiedziałabym taką sytuację pułapki mentalnej, w którą sama się wpakowała.
I jednocześnie, moi drodzy, czas, w którym ktoś nie widzi rozwiązania, ktoś pesymistycznie na coś patrzy, ktoś czuje, że nic nie można zrobić, że jest za dużo przeszkód, że jest za dużo trudności. I w związkach stałych zamiast być teraz fajnie, ciepło i miłościowo, może być troszeczkę gorzej, bo są przeszkody, bo są trudności, bo właśnie ktoś nie widzi czegoś optymistycznie i dlatego tutaj ta miłość się nie rozwija. A jeżeli ktoś odszedł od skorpiona, skorpion już z tą osobą nie jest, ale myśli, ale czy ona chce wrócić, albo on nie, nie chce, dlatego że też widzi, że w tym związku, kochani, nie rozwijalibyście się w pozytywny sposób. Jeśli chodzi o strzelca, u strzelca również jest dołożona, kochani, jedna karta i ja już od razu Wam mówię, o co chodzi. Kartą wiodącą dla Was jest karta troszeczkę jakby dwuznaczna, bo ja tutaj widzę tak, że mogą być strzelce, które są w stałych relacjach małżeńskich, partnerskich, mieszkacie ze sobą, ale jest to związek bez miłości, związek formalny. Bardzo mocno tutaj pokazują się karty mówiące, jestem tytułem odpowiedzialności, ale nic nie czuję. Tak? Czyli moje serce jest jakby całkowicie zamknięte uczuciowo na, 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 no, no w tej sytuacji na strzelca. Więc związek stały, owszem, on może dalej być, może jest z tytułu dziecka, bo tutaj również jest karta giermka dorzuconego, ale również, moi drodzy, nie widzę tutaj uczuć i miłości. Natomiast jeżeli strzelec może mieć związek stały, ale może też mieć związek poboczny, albo też tudzież jest tylko jakimś, jest jakąś relacją, która możecie być nawet singlami oczywiście, i zastanawiacie się, czy z daną jakąś tam osobą ta miłość pomiędzy Was wróci, czy coś tutaj zbudujecie, to wówczas w takich sytuacjach, jeżeli jest ktoś trzeci albo ktoś, z kim strzelec nie mieszka, to karty będą wskazywały, że jest osoba, która chciałaby, żebyście Wy coś zrozumiały i żebyście popchnęły tą relację o level wyżej, bo ta osoba chce z Wami być na stałe. Ale to jest tylko i wyłącznie, słuchajcie, w sytuacjach, gdzie, te, gdzie, gdzie ta osoba nie jest mężem, ani z kimś, z kimś mieszkacie, bo to jest taka, wiecie, taki jakby przekaz. Ja chcę być Twoim partnerem stałym i chcę, aby nasza relacja poszła o level wyżej. Mogliście się na przykład na jakimś pułapie zatrzymać, mieć tylko romans albo cokolwiek, no i teraz pytanie, no i dobra, no i co dalej? No i ta osoba chciałaby, żebyście zbudowali coś więcej, żebyście poszli dalej, żebyście weszli w coś wspólnie razem nowego. No jeżeli jest oczywiście jeden, jak i drugi partner, tak, czyli mąż i jakiś tam ktoś inny, no to tak jak mówię, w relacji stałej nie będzie miłości. Jeżeli chodzi o koziorożca. Koziorożce, co byście tutaj nie zrobiły, sytuacja polega na tym, że relacja wasza utknęła w martwym punkcie. Tutaj nie ma ruchu ani do przodu, ani do tyłu, po prostu wszystko stoi w miejscu.
Więc jeżeli ktoś pyta, czy Zenek chce wrócić, no na tą chwilę nie wykazuje takich jakby mm, klimatów, bo po prostu utknął. On nie wie, co ma zrobić dalej. Nie wiem, może potrzebuje po prostu czasu, może potrzebuje oddechu, może po prostu gdzieś musi się temu wszystkiemu przyjrzeć na spokojnie. Jeśli jest to relacja z osobą, z którą koziorożec jest, to tutaj również komuś pasuje tak, jak jest, ktoś nie widzi, że w tym związku brak jest uczuć czy ciepła i zwyczajnie po prostu sobie egzystuje. Ale nie ma tutaj, e, powiedziałabym, ruchu, aby ta miłość, e, emocje, uczucia, komplementy powracały pomiędzy Was. To jest też bardzo dobry czas, kochani, na to, żeby być może przyjrzeć się temu związkowi z nieco innej strony, bo ja widzę, że tutaj ktoś patrzy z, z dupy strony na tą <laughs> relację, nazwałabym to może trochę tak. I warto tutaj mm, faktycznie może nawet dać sobie trochę takiego czasu, żeby załóżmy na siłę za kimś nie gonić, na siłę czegoś, słuchajcie, tutaj nie budować, nie wzmacniać, żeby załóżmy, nie wiem, faktycznie przemyśleć sobie wszystko, tak? W przypadku wodnika, słuchajcie, u Was jest taka karta, która mówi tak, jeżeli Wy się zastanawiacie, czy jakiś Zenek z przeszłości chce do Was wrócić, czy ma jeszcze do Was jakieś uczucia, czy tutaj będzie jakiś comeback, no to nie. Dlatego, że jest karta śmierci i tutaj po prostu zwyczajnie coś definitywnie już się skończyło, coś definitywnie umarło. Za to bardzo dobrze będzie ta karta obrazowała w sytuacjach, kiedy wodnik z kimś jest. I ta karta wówczas będzie mówiła, że czeka Was transformacja. Czyli taka jest taki obraz sytuacji, w której teraz może wodnik rozpocząć swoje życie z jakąś osobą, tak? Albo też tudzież, no dobra, bo to jest tak, ktoś odszedł, no to sorry, nie wróci. Ale jeśli ktoś jest, to czeka Was w tych relacjach z osobą, z którą żyjecie na co dzień, jakaś transformacja. Pamiętajcie, że te wszystkie transformacje z reguły, kochani, są transformacjami w kierunku czegoś, żeby ożywić ten związek, więc z całą pewnością, kochani, pozwólcie na to, żeby pewne gorsze dni odeszły już w niepamięć i żeby wodnik mógł teraz zmieniać te swoje życie, tak? Żeby te życie mogło w końcu nabierać i rodzić się na nowo. I ta karta właśnie o tym mówi. W relacjach stałych jest tutaj transformacja, a w relacjach, jeśli ktoś odszedł w siną dal, no to powrotu nie widzę. W przypadku ryby, moi drodzy, Wy macie bardzo ciekawą kartę, dlatego że ja pamiętam, że tutaj przy Was zatrzymałam się na nieco dłużej na swoje gadulstwo. Postaram się to oczywiście skompresować, żeby tak długo nie gadać. Kochani, jest tutaj walka pomiędzy Wami a Waszą drugą osobą. To znaczy tak, albo po prostu relacja jakaś poniosła porażkę i ta karta po prostu pokazuje porażkę, bo nie potrafimy się wspólnie dogadać, bo jeden drugiemu nóż w plecy wpakował. Jedna strona mm, faktycznie dostała ostro po tyłku, a druga czuje, że wygrała, tak? To tak na marginesie. Jeśli ryba na przykład ma jedną relację i drugą relację, bo bardzo często też i ta karta może to pokazywać, to jest to walka konkurentów o rybę. Czyli załóżmy, jedna osoba przegrywa, ponieważ ryba ma związek stały. Czy też tudzież wy przegrywacie, bo wasz partner ma żonę, tak? Albo ma męża. Słuchajcie, no to jest taka dosyć nieciekawa energia, bo wiecie, no na przykład jeżeli spotykacie się z mężczyzną, z kobietą, która już ma rodzinę, i gdzieś ta kobieta być może zdaje sobie z tego sprawę, tak, czy też mężczyzna zdaje sobie z tego sprawę, to gdzieś tutaj być może no wy jesteście jakoby dla tej kobiety czy tego mężczyzny konkurentką, konkurentem. I to jest taka opcja, w której wy się szarpiecie w tej relacji, bo bardzo chcielibyście pokonać tą konkurencję, żeby Zenek, Kaśka przyszli do was. No i tutaj, słuchajcie, no póki co ja widzę, że wy się z tą energią mocno szarpiecie, bo to jest klimat, w którym zwyczajnie, moi drodzy, gdzieś, no niestety jedno, jedno jest pokonane, drugie nie. I to może być taka opcja na chwilę obecną, że czujecie pewnego rodzaju porażkę, bo pytamy się, czy miłość wróci. No na razie ja widzę, że tutaj jest olbrzymia walka o to, z kim wasz Zenek ma być. W relacjach stałych to też może być, słuchajcie, proces, w którym faktycznie nie potraficie się dogadać na ten moment. <laughs> Ja tutaj na razie miłości nie widzę, ale widzę dwie osoby, która jedna usilnie przez drugą chce postawić na swoim, albo załóżmy jedna stoi, a druga no niestety zachowuje się bardzo źle wobec drugiej, no i jesteście plecami od siebie odsunięci. Słuchajcie, jaka by to nie była relacja, to tego typu emocje, które tutaj się zobrazowały u ryby, nie są dobrymi emocjami. No widzę po prostu tutaj klimat, gdzie zamiast się zbliżać, to wy się oddalacie. No chyba że się już oddaliliście, no to niestety to jest porażka i tutaj jest raczej takie nastawienie mściwe i bardzo takie nie lubię cię, nie chcę z tobą mieć nic do czynienia, więc jeżeli się pytacie, czy miłość wróci, nie, bo na chwilę obecną po prostu ktoś jest zbyt bardzo, powiedziałabym, no z różnych oczywiście przyczyn poraniony tą relacją, skrzywdzony albo wręcz nastawiony bardzo negatywnie, żeby myśleć tutaj w ogóle o jakiejkolwiek sytuacji comebacków, oczywiście, kochani, do Was. Słuchajcie, energia tak nam się zarysowała. Ja tutaj naprawdę starałam się, kochani, no na takim ostrym, słuchajcie, no nie chcę powiedzieć zdenerwowaniu, ale no nie ukrywam, że wiecie, jak ja tutaj czterdzieści pięć minut, słuchajcie, gadam do, e, słuchajcie, kamery i, i cholera jasna, i coś tutaj nagle sprzęt zaczyna mi szwankować. Nie wiem, może to jest, słuchajcie, jakieś energie tutaj z tych wszystkich pałaców za mną przylazły. E, I słuchajcie, i przerywa mi te moje gadulstwo, gdzie ja tutaj naprawdę, słuchajcie, no wiecie jak to jest, co innego jest, jak się wyciąga z talii kartę i ja sama, o, co ciekawe, to człowiek ma taką jakby bo dopiero to widzi, tak? Ma bardzo ciekawie pobudzoną wyobraźnię, a co innego, kurczę, jak ja już to widzę już od tutaj, wiecie, czterdzieści pięć minut na stole, a no dobra, takie nudne, to już było, to już jest odgrzewany kotlet, <laughs> wiecie o co chodzi, nie chcę się już po prostu do tego odgrzewanego kotletu wracać, no ale wiem, że muszę, bo skoro obiecuję, że będzie film, no to musi po prostu zwyczajnie wejść. No i wiadomo, że ja, słuchajcie, nie uczę się tego wszystkiego na pamięć, ja to robię spontanicznie, patrzę na coś, ale nie dobiorę ponownie tych samych słów, które no, przekazywałam Wam oczywiście wcześniej na tych kartach. No i tym samym oczywiście nagranie jest krótsze, z tego co widzę, to tutaj pewnie skończymy gdzieś tam w powiedzmy dwadzieścia pięć minut, mogłoby potrwać piętnaście minut dłużej, no ale tak jak mówię, no to, to tak się już po prostu zadziewa, że odgrzewane kotlety, kochani, niekoniecznie dobrze wchodzą. Ale słuchajcie, mam nadzieję, że pomimo, że jest to nieco krótsze, to Wy tutaj, słuchajcie, gdzieś, no oczywiście osoby, które się w tym odnalazły, bo moi drodzy, jeżeli macie szczęśliwe związki, no to nie musicie nawet tego oglądać, czy miłość wróci, no bo wiadomo, że jest. Ale ci wszyscy, którzy gdzieś czekają za tą miłością, chciałyby pasji i ognia w związku, czy też rozstawały się i zastanawiają się, czy on wróci, czy to w ogóle ma sens, no to dla tych wszystkich właśnie, kochani, którzy dzisiaj tutaj przybyli, oglądali ze mną, czy oglądali mnie, a właściwie moje karty i moje biurko, moi drodzy, słuchali mojego głosu, to słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, kochani, jak Wy te karty czujecie, jak te karty widzicie przede wszystkim. No jeżeli oczywiście się odnaleźliście i tutaj gdzieś e, można by było powiedzieć, że no Magda spoko, to coś takiego u mnie właśnie jest, no to dajcie znać właśnie w komentarzu, zostawcie, słuchajcie, lajka, żebym ja tutaj wiedziała, że aha, dobra, polubione, to znaczy, że dobrze, ktoś może nie miał czasu napisać komentarza, ale chociaż dał mi tą kciuk w górę, to wtedy ja będę wiedzieć, że w jakiś sposób być może energia była podobna, delikatnie oczywiście, do Waszego życia. Ci, co nie subskrybują kanału, zapraszam do subskrypcji oczywiście, kochani, bo na magiczną filmy wchodzą każdego dnia, ale żebyście byli na bieżąco, to warto sobie tę subskrypcję, kochani, gdzieś tam uaktywnić. No i moi drodzy, tyle. Ja pierdzielę, słuchajcie, po prostu jednorazowo taka gadka, słuchajcie, czterdzieści pięć minut plus pół godziny, ta da dam, nie? To tu z półtorej godziny po prostu Magda nawija, nawija, nawija. Wiecie co, jak mi gardło któregoś dnia nie pierdyknie od tego wszystkiego, to będzie cud, po prostu cud. Ale moi drodzy, dobrze, dla Was wszystko. Miejcie te karty, analizujcie te karty, słuchajcie, dawajcie znać Wasze propozycje do tego, na co byście chcieli karty, abym tutaj rzucała. Możecie pisać, moi drodzy, w komentarzu, możecie pisać w mailach, możecie pisać prywatnie po messengerach, bo ja te karty chcę rzucać dla Was, a nie wymyślać sobie z kosmosu, co tutaj będziemy, na, znaczy jaki temat będziemy po prostu zwyczajnie poruszali. Słońca moje, tyle ode mnie. Ja Wam życzę przecudownego wieczoru, e, słuchajcie, środowego. Dzisiaj jest środa? Środa. Środowego wieczoru. E, I do usłyszenia jutro na karcie dnia, żebyśmy wiedzieli, moi drodzy, co tam się jutro odwali. Czy zaczynamy dzień od relanium, e, czy może ewentualnie, słuchajcie, od pięknego uśmiechu i aromatycznej kawusi. Buziaki.